Witam, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zrobimy rozkład, moi drodzy, na uczucia, rozkład partnerski, ale czytanie ogólne. Z kim ma rezonować, będzie rezonować, ale też nie musi. Także zaczynamy, kochani, i zobaczmy oczywiście, co tutaj będzie w tym rozkładzie partnerskim. Co nam tutaj się pojawi. Obecna sytuacja w uczuciach, moi drodzy. No zobaczmy. Obecna sytuacja w uczuciach. Możecie planować wspólną przyszłość, moi drodzy. Być może jakiś nowy biznes albo też podróż. Głównie będziecie starać się robić coś razem. Nawet możecie otwierać wspólnie jakąś działalność, myślicie nad wspólnym biznesem, albo też, moi drodzy, będziecie coś kupować, też niektórzy sprzedawać, jakiś handel. Oczywiście może to być w formie działalności, wiadomo, ale też możecie robić coś wspólnie, podróżować, planować tą podróż, przeprowadzać się, ruszyć z miejsca. Wspólna przyszłość przed Wami i to jest na teraźniejszości, obecnie Wy to planujecie. Dobrze, moi kochani, co tutaj dalej Was łączy? No, na pewno nie macie łatwych charakterów obydwoje. Łączą Was, moi drodzy, takie, powiedziałabym, drobne nieporozumienia, ale Wy potraficie, moi drodzy, z tego wyjść. Łączy Was na pewno też więź, możliwe, że macie dziecko albo dzieci. Na pewno to też Was łączy, ale moi drodzy, Wasze charaktery no, nie do końca też się zgadzają. Lubicie, oczywiście drobne sprzeczki może nie lubicie, ale to wynika z Waszego charakteru, raczej z Waszych charakterów. I tu oczywiście jest zawsze szansa na porozumienie. Także takie charaktery, moi drodzy, być może z trygonu ognia jesteście obydwoje, albo też macie po prostu dominujące w sobie cechy. No dobrze, co Was w takim razie dzieli, jak łączą Was takie rzeczy? Dzielą Was, moi drodzy, starsi członkowie rodziny. Tutaj dzielą Was jakieś sytuacje niepewne. Możliwe, że jesteście Podzieleni poprzez swoje rodziny albo też poprzez rodziców czy dziadków. Ktoś być może wtrąca w wasze życie swoje 5 groszy, że tak powiem. Tutaj jest podział poprzez rodzinę, poprzez starsze osoby w rodzinie. Idźmy dalej. Jaka była przeszłość waszego związku? No, tutaj pewne sprawy były powodowane przez starszą kobietę, być może właśnie teściową czy matkę, która knuła za waszymi plecami. Było bardzo dużo fałszu. No i oczywiście takiego, powiedzmy, plotkowania, pomówień. Nie podobało jej się to, że jesteście razem, być może, że coś robicie wspólnie. Była zazdrosna. Także wasza przeszłość nie jest łatwa, bo była kobieta zazdrosna, właśnie członek rodziny. Moi kochani, jego uczucia teraz sprawdźmy. On ma uczucia bardzo takie ojcowskie, dobre uczucia w stronę dziecka, bo zakładam, że tu w tym związku jest dziecko albo dzieci. Jest bardzo troskliwym, dobrym, czułym ojcem, ale sam też jest dla ciebie takim dzieckiem. Nie miał przerobionego dzieciństwa ten twój partner do końca. No i niestety potrzebuje też takiej troski i opieki, choć sam jest już dorosły. Także tutaj tak to wygląda, kochani, nadal jest wewnętrznym takim dzieckiem, ale potrzebuje opieki. Może i też dobrze, bo z drugiej strony, jak jest taka osoba bardzo dorosła, dojrzała, to też takiej osobie nie można nic powiedzieć, nie można niczego, moi drodzy, zmienić w takim charakterze. A tutaj, jeśli czuje się jeszcze takim dzieckiem, to jest jeszcze szansa na to, że takiego mężczyznę troszkę będzie można wyprostować, jak ja to mówię. No dobrze, kochani, to są takie jego uczucia. Zobaczmy jej uczucia. No ona jest bardzo osobą kochającą swojego partnera. Ona, czyli kobieta, która jest szczera, lojalna, oddana, prawdomówna, praktyczna, życzliwa. Tu na pewno taka osoba jest i ma na myśli dom, rodzinę, męża albo partnera. Także jest to kobieta bardzo życzliwa, kochająca, która zasługuje na miłość. Bardzo dobre karty. No i oczywiście, kochani, zobaczmy sobie dalej. Co on pokazuje w związku?
No, on pokazuje w związku, że też jesteś dla niego bardzo ważną częścią jego życia. Choć jest troszeczkę takim człowiekiem, tak jak powiedziałam, ma w sobie takie dziecko nieprzepracowane, ma w sobie oczywiście wiele takich cech jeszcze niedojrzałych, ale generalnie tutaj on pokazuje taką Twoją postać, jak gdyby, że jest dla niego bardzo ważna w życiu. Podoba się Twoja kobiecość jemu i on pokazuje, że tak naprawdę pomimo tego, że historia może tego związku nie była łatwa, to w tej chwili jesteś dla niego bardzo ważną, a nawet najważniejszą osobą w jego życiu. No dobrze, kochani, zobaczmy dalej. To jest taki krótki rozkład, ale bardzo, moi drodzy, taki treściwy. Co ona w związku pokazuje? No, ona pokazuje swoją odwagę. Ona bardzo ryzykuje, choć jest zakochana na pewno, to nie da sobie za przeproszeniem w kaszę dmuchać, jak to się mówi. I ona w tym związku lubi bardzo ryzyko, lubi dominować. I przecina wszystkie sprawy bardzo szybko, niepotrzebne dla niej. Ucina konkretnie, jeśli są jakieś nieporozumienia, to umie się zachować, umie się odgryźć, nie jest szarą myszką na pewno, tak jak ten mężczyzna może kiedyś uważał. Jest osobą bardzo energiczną, dynamiczną i tutaj pokazuje w związku swoje pazury. Ale to dobrze, jest czasem zazdrosna, jest czasem rozrzutna może, jest czasem bardzo zmienna, ale na pewno kocha. Także, moi drodzy, zobaczmy jeszcze dalej, jak on ją postrzega. Jak on ją postrzega? On ją postrzega jako osobę, która ma w życiu zasady. Jest tak jak kompas. Wyznacza sobie drogowskaz w życiu, wyznacza sobie cel działania i dąży do tego celu. Jest bardzo stała w uczuciach, pomimo że ma charakter taki dynamiczny, ja bym powiedziała, i czasem też pokazuje właśnie swoje zdanie w sposób bardzo taki emocjonalny, powiedzmy.
To oczywiście on ją tutaj postrzega jako jego drogowskaz, jako osobę bardzo stabilną mimo wszystko i wyznaczającą sobie cele w życiu i stałą, tak, w emocjach, stałą w związku. Także na pewno dążącą do celu. On ją tak postrzega. Ona jego jak postrzega? Ona jego postrzega jako osobę, z którą zawsze można dojść do kompromisu. On jest dla niej tak jak gdyby prezentem od losu, bo ona jest dosyć pewna tego mężczyzny. On dla niej jest czymś więcej tylko jak partnerem, czy mężem, czy kochankiem, tak? Bo tu oczywiście ona jego postrzega jako osobę, z którą można się porozumieć, można oczywiście otrzymać od niego zawsze nie tylko dobrą wskazówkę jakąś, ale też jakąś pomoc, że robicie coś wspólnie, ale też jest dosyć osobą taką hojną, który potrafi obdarować. I to jej się też podoba. Ona jego tak postrzega jako stałego partnera, męża, no i oczywiście dosyć zamożnego, bo tutaj on potrafi zarobić, na przykład jest pracowity, ale też postrzega go jako mężczyznę, z którym jest do grobowej deski. No kochani, dobrze. I najbliższa przyszłość tego związku, bo to naprawdę po jednej karcie, najbliższa przyszłość tego związku. Kobieta. No jestem bardzo ciekawa. No pięknie wyszło, zobaczcie. Ten związek ma wielki potencjał i wielkie możliwości. Jest kobieta zaradna, która ma szansę na to, żeby dalej w tym związku być, tylko musi wiedzieć, że ten mężczyzna jest dla niej tak jak gdyby nie tylko prezentem od losu, nie tylko, moi drodzy, partnerem czy mężem, ale też trzeba umieć umiejętnie właśnie z nim rozgrywać takie, moi drodzy, mniejsze i większe gry. Tutaj też trzeba nauczyć się takiej nie tylko dyscypliny w tym działaniu, ale właśnie Jeśli on ma jakieś humory, jeśli on jest niezdecydowany, to ona musi wiedzieć, jak tą, moi drodzy, sytuację rozegrać. Musi być dobrym graczem w tym związku. Musi kierować tym mężczyzną w życiu. I to daje właśnie satysfakcję. Tutaj jest karta gwiazdy w tym związku, czyli spełnienie. Bardzo się nie tylko kochacie, ale lubicie. Choć mieliście bardzo trudno, pod górkę widać było w tym związku. Nie było łatwo, było wtrącanie się osób trzecich, wasze charaktery bardzo dominujące, bardzo takie ostre, wiedzące, czego chcą tak naprawdę. To są ludzie, którzy wiedzą, czego chcą i dążą do celu, choć czasem, moi drodzy, też krętymi ścieżkami. Tutaj nadal jest dużo miłości, spełnienia, rozwoju w tym związku. I to jest takie, moi drodzy, z przeznaczenia spotkanie w życiu. Spotkanie od losu, spotkaliście się, jesteście sobie przeznaczeni i dalej tak będzie. Tylko kobieta w tym związku musi tak naprawdę bardzo dużo z tym mężczyzną przerobić. Musi się dopasowywać do danej sytuacji. No dobrze, kochani, bardzo dobry czas dla związku, bardzo dobry moment i jest, moi drodzy, piękna przyszłość. Także jak jest dobrze, nie ma co grzebać dalej w kartach, jak ja to mówię. Jest dobrze, to dobrze, karty nam pokazały. Ja dziękuję Wam przede wszystkim, moje drogie panie, za uwagę i panowie. Dziękuję przede wszystkim Wszechświatowi, jestem wdzięczna za możliwość interpretacji tych pięknych kart Lenormand. Dziękuję za to, że tu jestem z Wami, za uznanie. Pozdrawiam gorąco i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, kochani.